Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
W weekend nasze miasto świętowało i widać to było na ulicach. Już dawno bowiem nie widzieliśmy takich tłumów w mieście. Najgęściej było oczywiście w rynku, w którym skupiały się najważniejsze wydarzenia. Sklepy, pizzerie czy kawiarnie przeżywały prawdziwy boom, a spore kolejki nie odstraszały kolejnych chętnych. Dziś w kronice powiemy także o Dniach Seniora, wyczynie Nysanina i Festiwalu Nauki w Nyskiej Akademii. Tysiące osób bawiło się w ten weekend na Nyskim Rynku, wspólnie świętując okrągłą rocznicę urodzin miasta. Była dobra muzyka, integracja międzypokoleniowa i historia Nysy w pigułce dzięki spektaklowi, który momentami zapierał dech w piersiach. Nie zabrakło także akcentów patriotycznych oraz promocji produktów lokalnych. Choć imprezy związane z 800-leciem miasta odbywają się przez cały rok, to właśnie w miniony weekend przypadła kulminacja obchodów wielkiego jubileuszu Śląskiego Rzymu. Pomysł organizacji tego wydarzenia w rynku sprawdził się znakomicie. Duża scena w centrum miasta pozwoliła na zorganizowanie obchodów godnych aspiracji naszego miasta. W piątek najpierw zagrała lokalna gwiazda zespół Horyzont, później gości przywitał gospodarz miasta Kordian Kolbiarz oraz przewodniczący Rady Miejskiej w Nysie Paweł Nakonieczny. Bez długich przemówień scenariusz gładko przeniósł nas do historii Nysy, której narratorem był Artur Żmijewski. Blisko godzinne widowisko muzyczno-multimedialne zrealizowane przez Fundację Koncept Kultura pokazało bogatą historię Śląskiego Rzymu poprzez muzykę, taniec, podniebne akrobacje oraz multimedialne animacje od czasu powstania miasta aż do czasów współczesnych. Był teatr cieni i efekty specjalne. Wszystko okraszone muzyką skomponowaną specjalnie na tę okoliczność przez Macieja Muraszko. Po widowisku najlepsze kawałki przypomniał zespół Myslovitz. Zarówno w piątek, jak i w sobotę na jarmarku produktów lokalnych mogliśmy dostać sprawdzony asortyment. Były sery, miody, wyroby z wikliny i ceramiczne, porcelana z opolskim wzorem, czy też zabawki wykonane wyłącznie z naturalnych składników.
Urodziny miasta, czyli urodziny wszystkich mieszkańców naszego miasta, naszej gminy. Wspólne święto, wspólnie świętujmy, bez polityki, z uśmiechem, radośnie. Ponad 100 osób z miast partnerskich, Gruzja, Czesi, Ukraińcy, Niemcy, Rumuni, Węgrzy, wszyscy świętujemy, wszyscy się doskonale z sobą czujemy. Świętujemy rocznicę powstania miasta, jednego z miast europejskich, bo wszyscy jesteśmy we wspólnej Europie, to tworzymy tę europejską rodzinę i od tego nie ma odwrotu, z tym chcemy żyć i znajdujemy w tym jakiś sens, natomiast no, ja się bardzo cieszę. Słyszę opinie też naszych gości z zagranicy, są zachwyceni Nysą, gościnnością, za co bardzo mieszkańcom dziękuję. Myślę, że kolejne uroczystości będą tylko to potwierdzały. Jesteśmy naprawdę bardzo otwartymi ludźmi, mądrymi, uśmiechniętymi i życzliwymi.
Przygotowano także wiele atrakcji dla najmłodszych. Dzieci bawiły się na karuzelach i dmuchańcach, a ci nieco starsi chętnie wybierali pokazy mobilnego spektaklu Iskry Niepodległej, w którym poprzez zastosowanie m.in. sztucznej inteligencji przedstawiono wybitne postaci Polek i Polaków XIX, XX i XXI wieku. W sobotę od rana na scenie podziwialiśmy przedszkolaki, nyską młodzież, a także seniorów oraz osoby z niepełnosprawnościami. Wieczorem na scenie wystąpił zespół Dżem, który dał niesamowity koncert w pięknej scenerii. Muzycy przyciągnęli rzeszę wiernych fanów praktycznie w każdym wieku.
Porywasz spokój, siejąc smutny no i zwątpienie ty. Pamiętaj, jak na deszczu łza, cały ten świat nie znaczy nic, a nic. To chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil.
Z okazji Święta Miasta nie zabrakło akcentów dekoracyjnych w rynku, czy też przy pomnikach oraz licznych wydarzeń towarzyszących. Było m.in. narodowe czytanie w malowniczej scenerii Stawu Sekuta, bicie rekordu okrążeń kajakiem na fosie Fortu Wodnego, czy też święto miodu na placu Paderewskiego.
Bardzo ładnie przygotowane. Wczoraj byliśmy na przedstawieniu. Po prostu fenomenalne, naprawdę bardzo pięknie, cudownie.
A ogólnie jest bardzo przyjemnie, miło, rodzinnie.
Jesteśmy tu turystycznie, więc tak okazją natknęliśmy się. Bardzo fajnie, ładne miasto i fajnie, tak sympatycznie jest wszystko zorganizowane.
No bardzo fajnie jest zrobione, moim zdaniem jedna z lepszych imprez w tym roku zorganizowana tutaj w Nysie.
Co mi się podoba, występy przede wszystkim zespołów i teraz pięknie panie śpiewają takie no i po prostu no, skoczne piosenki, aż dusza się raduje.
Mi się podoba, pięknie, 800-lecie, coś dla dzieci jest właśnie za darmo, jakieś tam różne młyny, właśnie idziemy teraz zobaczyć. No pięknie, pięknie, coś pięknego, nie?
Bardzo ładnie, podoba mi się.
Ruch jest bardzo fajny, duży.
Super. No powinno być częściej.
Bardzo ładnie, podoba mi się, bardzo dobrze zorganizowane. Tutaj panie emerytki mogą wystąpić, panowie również. Także fajnie.
Z okazji obchodów przygotowano także monografię Nysy, pamiątki oraz nakręcono film dla młodzieży Nyski wehikuł czasu. Znów głośno o podróżniku z Nysy. Kilka dni temu Marcin Szczerski zdobył Matterhorn, szósty pod względem wielkości szczyt alpejski. Wcześniej samotnie zdobył m.in. Eiger. Matterhorn jest jednym z najbardziej znanych szczytów świata, zarazem bardzo trudnym pod kątem kondycji fizycznej, jak i psychicznej.
Wspinam się już intensywnie od kilku lat, a Matterhorn był taką górą, którą od dzieciństwa praktycznie gdzieś miałem w głowie i mnie fascynowała. Jest to jedna z piękniejszych gór na świecie, taki symbol alpinizmu. Są tam tylko drogi wspinaczkowe, bardzo trudne. I przez lata, prawda, można powiedzieć, dążyłem do tego, żeby być gotowym, żeby spróbować. No i przyszedł ten czas i spróbowałem.
Nysanin czterotysięcznik zdobył w 10 godzin, przy czym część wyprawy pokonywał z kolegą, a później już tylko solo. Sukces smakuje podwójnie, bo przed rokiem pierwsza próba ze względu na warunki pogodowe zakończyła się niepowodzeniem. Teraz góra została zdobyta.
Całe życie miałem w głowie tą górę, bardzo długo się przygotowałem do tego, żeby mieć szansę spróbować. No i emocje były skrajne, <laughs> powiem szczerze. Natomiast krótkie, bo zorientowałem się na szczycie, że teraz dopiero najtrudniejsze przede mną, czyli zejście, więc i musiałem znowu wejść w ten tryb przeżycia, prawda, walki o życie.
Na szczęście udało się, a w głowie są już plany na dalsze wyprawy. Marcin Szczerski chce kontynuować zdobywanie cztero- i pięciotysięczników w Alpach. Marzy mu się także wytyczanie nowych tras.
Będą kolejne, na pewno Alpy, drogi trudniejsze, drogi zimowe. Na Matterhorn też chcę wrócić, natomiast na północną ścianę, jedną z trudniejszych ścian na świecie, za którą bracia Schmidt za zdobycie jej w latach bodajże 70. dostali złoty medal olimpijski. Gdzieś tam w dali z przyjaciółmi mamy wschodnią ścianę K2 w marzeniach, która jest niezdobyta, być może kiedyś uda nam się tam dotrzeć.
Życzymy powodzenia w realizowaniu dalszych planów.
Wyprawa na pewno nie udałaby się, gdyby nie moi partnerzy, tacy jak Melonfit, siłownia, gdzie mogłem się przygotowywać, uczelnia, Nyska Uczelnia, która mnie wspiera, oraz gmina Nysa, która również pomaga mi w moich działaniach i pasji.
18 września o godzinie 11 zapraszamy na obchody 84. rocznicy agresji sowieckiej na Polskę i Dnia Sybiraka. Uroczystości odbędą się na placu Kopernika pod pomnikiem Patriotom Polskim. Serdecznie zapraszamy do udziału w obchodach wszystkich mieszkańców. Wspólnie oddajmy hołd obrońcom naszego kraju.
Bastion Świętej Jadwigi w Nysie znalazł się w gronie najlepszych produktów województwa opolskiego. Uroczyste wręczenie nagrody odbyło się podczas uroczystości dwudziestolecia Opolskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej. W tym obiekcie Nyskiego Domu Kultury działa punkt informacji turystycznej Sowa Nysa, czyli strefa odkrywania wyobraźni i aktywności oraz Nyskie Centrum Edukacji o Niepodległości z kinem VR. To wizytówka Nyskiej Twierdzy, miejsce wielu imprez turystycznych czy też gali Małego Trytona Nyskiego. Zapraszamy do Bastionu Świętej Jadwigi. W dniach 20-21 września Państwowa Akademia Nauk Stosowanych w Nysie zaprezentuje swój potencjał dydaktyczny i naukowy. W planie Nyskiego Festiwalu Nauki znalazło się ponad 100 wydarzeń, wśród nich warsztaty, projekcje multimedialne, ćwiczenia, pokazy badań laboratoryjnych, wykłady, wystawy i konkursy. Celem festiwalu jest promocja praktycznego zastosowania badań naukowych, zaprezentowanie szerokiego zastosowania odkryć naukowych w życiu codziennym oraz prezentacja sposobu kształcenia na studiach o profilu praktycznym. W tym tygodniu obchodziliśmy Dzień Seniora. Z tej okazji w Urzędzie Miejskim w Nysie odbyła się uroczysta sesja Rady Seniorów, podczas której m.in. wręczono nagrody Zasłużony dla Seniorów. Później seniorzy świętowali dalej w Nyskim Domu Kultury, gdzie miała miejsce m.in. świetna zabawa taneczna. Kochanym seniorom życzymy dużo zdrowia i samych radosnych chwil.